Say ye who borrow love's fleeting spell, what is this sorrow naught can dispel? What is this sorrow naught can dispel? What is this sorrow naught can dispel?
Cudownie.
Will you not play?
Zagrasz jeszcze raz?
Played that song so beautifully.
Grałaś tak pięknie.
Oh, not very beautifully.
Ani pięknie, ani wiernie.
Faithfully at all. You must have seen how I slurred my way through the difficult passages.
Musiałaś dostrzec, jak fałszowałam przy trudniejszych pasażach.
It is a beautiful instrument, though.
Ale to piękny instrument.
My brother gave it to me.
Brat podarował mi go w tym tygodniu.
He's so good.
Jest taki dobry, choć nie zasłużyłam.
I don't deserve it. Sure you do.
Na pewno zasłużyłaś.
Your brother thinks you do.
Twój brat tak uważa.
And as you know, he is never wrong.
A on się nigdy nie myli.
Now, it is your turn.
Teraz twoja kolej.
Oh, I absolutely insist.
Nalegam.
In front of all these people.
Przed wszystkimi tymi ludźmi?
I will play, but please don't.
Zagram, ale nie każ mi śpiewać.
If you like.
Jak chcesz.
Pray, Miss Eliza, are the militia still quartered at Meryton?
Panna Elizo, czy wojsko nadal kwateruje w Meryton?
No, they are encamped at Brighton for the summer.
Na lato wyjechali do Brighton.
That must be a great loss for your family.
To musi być wielka strata dla pani rodziny.
We are enduring it as best we can.
Znosimy to jak najlepiej umiemy.
I should have thought one gentleman's absence might have caused particular pangs.
Nieobecność pewnego dżentelmena musi boleć najbardziej.
I can't imagine who you mean.
Nie wiem, o kim pani mówi.
I understood that certain ladies found the society of Mister Wickham curiously agreeable.
Niektóre damy bardzo upodobały sobie towarzystwo pana Wickhama.
I'm so sorry.
Wybacz, zaniedbuję cię.
I'm neglecting you. Can you play with it?
Jak masz grać, gdy nikt nie przewraca stron?
There, allow me.